Wczorajsze spotkanie w Urzędzie Miasta rozpoczęło się od przypomnienia przez prezydent historii współpracy, jaką miasto próbowało prowadzić z Wodami Polskimi na przestrzeni dwóch lat. Wyświetlona została prezentacja ze zdjęciami, na których widać, w jaki sposób łacha na Parsęcie powstawała, udowadniając, że jest to wytwór człowieka, a nie natury. Przypomnijmy, w ubiegłym roku na podobnym spotkaniu w urzędzie przedstawiono zleconą przez Wody Polskie ekspertyzę przygotowaną przez profesora Tomasza Hesse. Według niego za gromadzenie się w tym miejscu przymuliska odpowiada natura. Zwrócił też uwagę na występującą w tym miejscu przyrodę i dodał, że zjawisko nie stanowi zagrożenia i nie przeszkadza rozrywkom odbywającym się na rzece, dlatego rekomenduje, żeby pozostawić przymulisko bez interwencji. Tyle że naukowiec nie wiedział wówczas o prowadzonej tu lata temu inwestycji, po której w rzece pozostawiono worki z piaskiem. Zdjęcia pokazywane podczas wczorajszego spotkania wskazywały, że one tam zostały, a łacha z roku na rok staje się coraz większa.
Jak wygląda łacha na Parsęcie, wszyscy wiedzą. Mieszkańcy naprawdę wykazują się wielką cierpliwością. Natomiast my jako samorządowcy musimy wreszcie otrzymać wiążącą odpowiedź od przedstawicieli Wód Polskich. Tu zgromadziliśmy pytania, które najczęściej zadają nam mieszkańcy, które zadają nam również dziennikarze i urzędnicy, a również pracownicy spółek miejskich. Na te pytania dzisiaj chcielibyśmy usłyszeć odpowiedź, ale jest jedno fundamentalne pytanie. Kiedy wreszcie, pani dyrektor, zniknie to przymulisko?
Musimy przestać dyskutować, a zacząć coś robić, mówił podczas spotkania Artur Lijewski. Według niego łacha stanowi duże zagrożenie dla kołobrzeskiego portu.
Widać z roku na rok, jak ta roślinność jest coraz większa na samej rzece. W bieżącym roku mieliśmy już zakwity na terenie portu i pływających rzęsy po całym porcie. Zresztą widać to do dnia dzisiejszego, jaką mamy zieloną wodę. To się nie bierze znikąd, to się bierze właśnie stąd. To są, to są, to są skutki tych wszystkich prac. A to wszystko, co się dzieje na rzece i wszystkie zaniedbania, konsekwencje ponoszę ja jako, jako prezes portu, bo to wszystko spływa do portu.
Kolejne dowody na to, że łacha nie powstała tu w wyniku natury, zostały przedstawione przez przedstawiciela wędkarzy. Wszyscy uczestnicy wczorajszego spotkania byli zgodni co do tego, że trzeba podjąć szybkie i konkretne działania w celu usunięcia łachy. Jak mówił obecny na spotkaniu dyrektor Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Szczecinie Marek Duklanowski, ostateczne działania będą podjęte dopiero po dokładnym zbadaniu tego, co znajduje się pod powierzchnią łachy.
Czy to nazwiemy ekspertyzą, czy oceną, to jest to, co jest dzisiaj przed nami. Na podstawie tego, ja tutaj wtedy też deklarując u Państwa, zresztą w czasie rozmowy z Panią Prezydent w Szczecinie i być może również tutaj też w Kołobrzegu, chyba przy, kiedy przy taryfach rozmawialiśmy, chcę powiedzieć jasno raz jeszcze, jeżeli okaże się, że tutaj jest to antropogeniczny charakter tej łachy, To kolokwialnie rzecz ujmując rozstajemy się z nią, więc my ją wtedy zlikwidujemy. Natomiast jeśli prawdą będzie to, o czym rzeczywiście albo te argumenty, które podnosił w swojej pracy, w swoim opracowaniu pan profesor Hejze, którego autorytetu no, nie jestem godzien podważać w żaden sposób, no to wtedy ta łacha jako jednak zjawisko naturalne, tak jak tutaj pan profesor Hejze pokazywał, ona pozostanie. Natomiast to jest ta ocena, która będzie powodowała, powodowała dalsze konsekwencje w postaci naszych działań albo też pozostawienia tego na tym poziomie, na którym obecnie jesteśmy.
Odwierty, które mają dać ostateczny dowód dla Wód Polskich, że worki z piaskiem znajdują się w rzece, mają zostać wykonane w tym roku. Pewnie w pierwszych dwóch miesiącach przyszłego roku powinniśmy mieć informacje co do źródeł pochodzenia tej łachy, mówił Marek Duklanowski.
Potem oczywiście siłą rzeczy przy decyzji, gdyby była decyzja jasna, czyli my mamy potwierdzenie, tak jak zakładam, jak Państwo pokazują, widzimy te zdjęcia wszyscy, ja znajdę tam worki, więc wtedy wiem jasno, że, że powstało to nie na podstawie tego i, i tę wiedzę mam nie na podstawie tego, co ktoś za kilka lat jest w stanie mi podważyć, albo ktoś powiedział, a potem no ale to powiedział, co z tego, że powiedział, tak? Tylko zrobiliśmy badania, tak? Więc na tej podstawie, zakładając, że rzeczywiście jest ten antropogeniczna, tutaj te, te, to źródło pochodzenia są właśnie ludzkie i wskutek tych zaniechań dodatkowych, o których mówimy, no to siłą rzeczy w przyszłym roku od razu ruszamy z tematem. Tyle tylko, tak jak sama pani prezydent wie, to wszystko poprzedzone jest uzyskaniem pewnie decyzji.
Relacje z całego spotkania miasta z przedstawicielami Wód Polskich nadamy po wydarzeniach dnia.